Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na porannym webinarium z cyklu Bliżej Rynków. Ja nazywam się Łukasz Stefanik i zapraszam na dzisiejsze spotkanie. A o czym sobie dzisiaj powiemy? Przede wszystkim o tym, co dzieje się w ostatnim czasie na rynku, a dzieje się dość sporo. Zmienność mamy na podwyższonym poziomie, szczególnie na rynku indeksów giełdowych czy rynku metali szlachetnych, gdzie chociażby na złocie wczorajsza zmienność przekraczała $50. Niemiecki DAX ruszył od wczorajszego dołka ponad 400 punktów w górę. No i wszystko za sprawą tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, a dzieje się, tak jak mówiłem, dość dużo. Wczoraj najważniejszą wiadomością były doniesienia o ataku Iranu na amerykańskie bazy zlokalizowane w Iranie. Przepraszam, na bazy zlokalizowane w Iraku, irański atak. Natomiast początkowa reakcja była bardzo negatywna, indeksy od razu runęły w dół, niemniej szybko wszystko się podniosło, szybko rynek wrócił, może nie do normalności, ale szybko te straty zostały odrobione. To samo na rynku metali szlachetnych, złoto otworzyło się dużą luką wzrostową, niemniej ten ruch został bardzo szybko wymazany i złoto wróciło do korekty spadkowej. Wszystko za sprawą tego, że przede wszystkim Iran powiedział, że te działania, które zostały podjęte, są proporcjonalne do tych, które Stany wyrządziły w związku właśnie z atakiem na generała Sulejmaniego i generalnie nie mają zamiaru wszczynać większego konfliktu, o ile oczywiście nie dojdzie do odwetu ze strony Stanów Zjednoczonych. Do takiego odwetu nie doszło. Wczoraj Donald Trump w oświadczeniu powiedział, że to jego wystąpienie mówiło bardziej o deeskalacji konfliktu. Oczywiście Stany są przygotowane na ewentualne ataki ze strony Iranu i w przypadku takich ataków oczywiście odpowiedzą, natomiast na razie żadnych działań militarnych raczej USA nie planuje, więc sytuacja została raczej uspokojona. Sentyment już utrzymywał się od godzin porannych raczej na dobrym poziomie, indeksy rosły, surowce, metale szlachetne spadały i po godzinie 17:30, po wystąpieniu Donalda Trumpa, ten ruch był kontynuowany. W Stanach Zjednoczonych Indeksy zakończyły dzień na maksimach sesyjnych. Dodatkowo Nasdaq, S&P 500 zakończyły dzień w rejonach nowych historycznych maksimów, więc sytuacja dalej wydaje się pozytywna. Oczywiście, jeżeli nie dojdzie do jakiejś nagłej zmiany scenariusza, ponieważ ta sytuacja cały czas jest napięta, pomimo zapewnień jednej i drugiej strony, cały czas to ryzyko ewentualnej eskalacji istnieje. Niemniej na razie sytuacja została uspokojona. Zobaczmy, co dziś może w kalendarzu. Przejdźmy sobie do platformy, zobaczmy, czy na dzisiejszą sesję są planowane jakieś ważne dane makroekonomiczne. Właściwie dziś jedynym ważniejszym wydarzeniem, na które możemy zwrócić uwagę, są wystąpienia członków Fedu, ponieważ żadnych danych makro istotniejszych tutaj nie mamy. Mamy wnioski o zasiłek dla bezrobotnych ze Stanów Zjednoczonych, natomiast to są te dane cotygodniowe i one nie powinny mieć raczej tutaj większego wpływu na zachowanie się rynku, no chyba że faktycznie odchylenie od prognozy byłoby jakieś znaczące. Wcześniej, podczas jeszcze sesji amerykańskiej, mamy raczej mniej istotne odczyty makroekonomiczne. Jedyne, co tutaj może spowodować nieco większe ruchy na rynku, to jest wystąpienie prezesa Banku Anglii o godzinie 10:30. Natomiast kalendarz raczej nie wygląda zbyt ciekawie na dzisiejszą sesję. Prawdopodobnie inwestorzy będą dalej szukać tutaj jakichś plotek, doniesień z Bliskiego Wschodu i w ten sposób właśnie te doniesienia, te plotki mogą wpływać na zachowanie się rynków. Dobrze, przejdźmy do platform, znaczy nie do platformy, tylko do wykresów. Zobaczmy, jak kształtuje się sytuacja techniczna na poszczególnych instrumentach, a zaczniemy sobie od niemieckiego DAX-a, który już dziś rozpoczyna kolejną sesję od wzrostów. Tutaj na sekundę szybki rzut oka na interwał tygodniowy, gdzie w dalszym ciągu rynek utrzymuje się w bardzo szerokiej konsolidacji. Ostatnie zrzucenie zostało, tak jak mówiłem wczoraj, wyciągnięte z dużą nawiązką, przez to rynek znalazł się w okolicach szczytów. To są maksima z 2019 roku. Zobaczmy, jak to wygląda na interwale D1. Widzimy, że ten układ na razie sobie usuniemy. Widzimy, że właściwie w tej chwili rynek testuje te maksima. Sentyment jest cały czas pozytywny, dlatego nic nie wskazuje na to, aby miał on się zmienić. Jesteśmy w strefie oporowej, natomiast na razie sygnałów podażowych nie ma, dlatego istnieje ryzyko, że te poziomy zostaną wybite i zobaczymy nowe maksima. Najwyższy poziom to jest 13 456 punktów.
No i w zasadzie on powinien stanowić teraz opór. Najlepszym scenariuszem, czy też tym scenariuszem, który można by tutaj rozegrać, jest klasyczne wybicie, powrót ceny i próba dołączenia się po wybiciu, więc to jest pierwszy scenariusz. Natomiast gdyby tutaj na H4 czy na interwale nawet H1 pojawiły się świece podażowe, no to oczywiście jest to dobre miejsce do wykonania korekty. Niemniej najbliższe wsparcie są okolice 13 350, a ta strefa wynika z wcześniejszych maksimów. To są poziomy z 19 listopada 2019 i 2 grudnia również ubiegłego roku, więc tutaj miejsce na korektę jest około 70-80 punktów, natomiast na razie nic nie wskazuje na taki ruch korekcyjny. Wydaje się, że bardziej prawdopodobnym scenariuszem są tutaj dalsze wzrosty. Oczywiście, jeżeli nic nie popsuje nastrojów na tym światowym rynku akcji. Zejdźmy sobie jeszcze intradayowo do DAX-a, zobaczmy, czy tutaj coś ciekawego widać. Interwał może M15. Widzimy, że korekty są właściwie coraz, może nie coraz płytsze, ale tutaj po zamknięciu sesji tych korekt właściwie w godzinach nocnych nie było. Rynek podąża mozolnie tutaj w jednym kierunku. Wczoraj ruch również jednostronny z jakimiś szybkimi korektami na ponad 400 punktów, także duża zmienność na DAX-ie. Niewykluczone, że dzisiaj również ta zmienność może nie wyniesie też 400 punktów, ale również znajdzie się na wyższym poziomie. Tutaj, żeby myśleć o odwróceniu, to zgodnie z metodologią Overbalance największą korektą jest teraz ten układ. To jest korekta wczoraj z okolic godziny 14:15. Te wcześniejsze korekty były płytsze, dlatego też, zobaczmy, to się mniej więcej pokrywa z tym wsparciem, o którym mówiłem z perspektywy interwału H4. Dlatego też dopóki ten układ nie zostanie wybity, obowiązuje tendencja wzrostowa. Na chwilę obecną to jest poziom 13 355. Oczywiście, jeżeli dojdzie do wybicia kolejnych maksimów, ten układ należy przekładać wyżej i jego dolne ograniczenie powinno stanowić wsparcie, a jego zanegowanie dopiero będzie takim wiarygodnym sygnałem do większej korekty spadkowej. Na razie istnieje spore ryzyko na to, że rynek wyjdzie na te szczyty, a czy się na nich utrzyma, no to zobaczymy w kolejnych godzinach. Dobrze, przejdźmy sobie dalej. Przejdźmy sobie do może jeszcze indeksów amerykańskich, ponieważ tam też sporo działo się podczas wczorajszej sesji. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, przekładam tutaj układ overbalance na ostatnie wybite maksima.
Tutaj usuniemy też te wcześniejsze mierzenia i w zasadzie powstaje nam dość istotna strefa wsparcia. Oczywiście w tej chwili jesteśmy na historycznych maksimach, Nasdaq bije kolejne rekordy, tutaj na rynku kontraktów zbliżamy się do okrągłego poziomu 9000 punktów. Wszystko wskazuje na to, że jest duża szansa na przetestowanie go podczas dzisiejszej sesji. Gdyby jednak doszło do korekty, no to tutaj mamy wsparcie dość odległe, bo to są dopiero okolice 8700, 8690 i to wynika z układu 1 do 1 oraz wcześniejszych lokalnych dołków, czyli reakcji ceny tutaj z tych poziomów, chociażby ta reakcja z wczoraj, zaraz po północy, kiedy mieliśmy do czynienia z silnym zrzuceniem, później ruch został wyciągnięty do góry z dużą nawiązką. Jeśli chodzi o szukanie oporów, raczej tutaj w przypadku tak silnego trendu wzrostowego no nie należy tego robić. Jedynie poziom okrągły 9000 punktów może stanowić taki lokalny przystanek, gdzie może pojawić się korekta spadkowa, natomiast tutaj raczej no, dużo lepszym podejściem wydaje się być zaczekanie na korektę i dalej próba dołączenia się do trendu wzrostowego. Sytuacja wygląda analogicznie na S&P 500 czy też na Dow Jonesie. Niemniej Dow Jones pozostaje nieznacznie w tyle, bo tutaj jeszcze nie doszło tutaj jeszcze do ustanowienia nowych rekordów. Znajdują się nieznacznie poniżej szczytów tutaj z 2-3 stycznia. Z kolei na S&P 500 tutaj również zobaczmy, jak wygląda sytuacja. No tutaj podobnie, też właściwie można powiedzieć, że Nasdaq, nie Nasdaq, przepraszam, że S&P zachowuje się najbardziej technicznie spośród tych trzech indeksów amerykańskich, dlatego że jeżeli oddalę się tutaj na dość szeroką skalę, patrząc na ostatnią falę od początku października, cały czas trzymany jest układ overbalance. Pierwsza reakcja, którą tutaj poniekąd braliśmy na live tradingu, tutaj zajmowaliśmy pozycje długie na początku grudnia i w dalszym ciągu widzimy, że ten układ jest trzymany, czyli cały czas overbalance obowiązuje, trend jest wzrostowy, przekładamy układ na nowe szczyty, więc dopiero jego zanegowanie to jest poziom 3193 na chwilę obecną, dopiero jego zanegowanie mogłoby świadczyć o większej korekcie. Na razie no jesteśmy na nowych maksimach, ciężko szukać oporów, ponieważ rynek nigdy nie był wyżej, więc na razie wypadałoby zaczekać. Jeżeli ktoś utrzymuje pozycje długie, no to stop lossy należy przestawiać wyżej, natomiast jeżeli ktoś tych pozycji nie ma, no to w tej chwili jest jeszcze za wcześnie na pozycje krótkie i za późno na pozycje długie, żeby z jakimś racjonalnym stop lossem tutaj zająć pozycję. Przejdźmy jeszcze do tego, co dzieje się na głównych parach walutowych. Zobaczymy euro-dolara, który Utrzymuje się wyraźnie poniżej poziomu 1.1200. Tutaj w ostatnim czasie kilkukrotnie wspominaliśmy o tej strefie właśnie przy okrągłym poziomie 1.12. Rynek tylko na chwilę zdołał tutaj wyjść pod koniec roku, później nastąpiło szybkie zejście, nawet przetestowanie tej strefy jeszcze raz od drugiej strony i pogłębienie korekty spadkowej. Aktualnie z perspektywy D1 wszystko wskazuje na to, że mamy otwartą drogę tutaj do 1.1080, gdzie wypada najbliższa strefa wsparcia. Jeżeli doszłoby do jej wybicia, no to wtedy mamy kolejne 80 pipsów miejsca do dalszych spadków. Także 1.1080 to jest najbliższa strefa, gdzie mogą pojawić się kupujący. Niemniej na chwilę obecną tutaj muszę jeszcze dokonać pomiaru, natomiast widać, że te ostatnie ruchy spadkowe są bardzo podobne. Zobaczymy, czy one są identyczne, czy dobrze tutaj widzę bez pomiaru. No widzimy, że rynek zareagował wczoraj, czy też dzisiaj, wczoraj późnym popołudniem, zareagował na wysokości dolnego ograniczenia układu 1 do 1, a to jest największa korekta w ruchu wzrostowym trwającym od początku grudnia. Co prawda tutaj na eurodolarze w ostatnim czasie nie widać wyraźnego trendu, bo korekty są spore, impulsy niewiele wychodzą powyżej ostatnich maksimów. Niemniej no widzimy, że tutaj rynek reaguje na geometrię, dodatkowo wewnątrz tego układu mamy coś na kształt korekty prostej, czyli fala A, fala B i fala C. One też są zbliżonego zasięgu, dlatego też tutaj lokalne wsparcie przy okrągłym poziomie 1.11, 1.1105. To jest miejsce, które jeśli byłoby jeszcze dzisiaj testowane i pojawiłaby się tutaj reakcja popytowa, no to wtedy można by szukać nawet tutaj pozycji długich, czyli niekoniecznie niżej przy 1.1080, ale nawet tutaj przy tej lokalnej geometrii, więc to jest na chwilę obecną wsparcie. Jeśli chodzi o opory, no opór oczywiście poziom 1.12. Wcześniej intradayowo zobaczmy sobie, gdzie jeszcze rynek może reagować. I to miejsce również wyznaczymy sobie z geometrii. Mianowicie wezmę tutaj pod uwagę lokalny układ 1 do 1, ponieważ będzie się to ładnie zgrywało z wcześniejszą reakcją ceny, która była tutaj 7 stycznia o godzinie 16:30, więc najbliższy opór 15 pipsów wyżej 1.1135. Poziom wynikający z układu 1 do 1 plus ostatnie minima, więc to jest miejsce, gdzie może pojawić się reakcja podażowa, bądź w przypadku, jeśli dojdzie do zanegowania tego poziomu, wtedy droga do wzrostu zostanie otwarta. Także tak by to wyglądało na eurodolarze. I na koniec zobaczmy jeszcze, co się dzieje na rynku metali szlachetnych. Zobaczymy sobie może złoto, ponieważ tutaj działo się najwięcej.
Na początek interwał D1, gdzie właściwie te scenariusze, o których sobie mówiliśmy jeszcze w przerwie świątecznej, się zrealizowały, bo tutaj mówiliśmy sobie o tym, że po wybiciu linii trendu poprowadzonej po ostatnich wierzchołkach droga do dalszych wzrostów zostanie otwarta, natomiast nikt się raczej nie spodziewał tego wzrostu napięć na Bliskim Wschodzie, co oczywiście doprowadziło do przyspieszenia wzrostów. Te wzrosty pojawiły się no dużo, dużo szybciej i były dużo, dużo większe, czy też scenariusz wypełnił się w dużo krótszym okresie czasu niż tutaj się spodziewaliśmy. Natomiast doszło do wybicia nowych maksimów. Na razie rynek cofa, w związku z tym, że te nastroje zostały nieco uspokojone przez Donalda Trumpa między innymi. No i w tej chwili wszystko wskazuje na to, że ta korekta może się pogłębić. Rynek wrócił dzisiaj poniżej szczytów tutaj z września, sierpnia, września 2019 i wydaje się, że najbliższe wsparcie powinna tutaj stanowić dopiero strefa przy poziomie 1516 dolarów. To jest taki pierwszy racjonalny punkt. Ewentualnie jeszcze wcześniejsze reakcje ceny pojawiały się tutaj 1531. Więc to są dwie strefy, 1534, 33 i 1516 dolarów. Niemniej, żeby wyznaczyć jakieś bardziej precyzyjne punkty, należałoby zejść tutaj na niższy interwał czasowy. Zobaczmy w ogóle, czy będzie jakiś punkt zaczepienia. No oczywiście najbliższy, czy też najbardziej prawdopodobny scenariusz, który może pojawić się podczas dzisiejszej sesji, to jest ponowne podejście pod wybitą dziś o poranku linię, strefę wsparcia, ponieważ tutaj poziom 1553 po wybiciu stanowił wsparcie. Teraz rynek wrócił poniżej i jeżeli dojdzie do testu od drugiej strony, powinien znowu stanowić opór, czyli mamy taką horyzontalną strefę wsparcia oporu, więc to jest miejsce, gdzie ewentualnie można rozglądać się za pozycjami krótkimi z celem nawet na 1534. Gdyby jednak doszło do ponownego wyjścia powyżej poziomu 1553, wtedy też znowu zostanie otwarta droga do dalszych wzrostów. Także tutaj trzeba się dopasowywać do bieżącej sytuacji, ponieważ zawsze należy mieć wyznaczony scenariusz zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. A co do transakcji już stricte na podstawie wyznaczonych scenariuszy, zapraszam serdecznie Państwa na godzinę 14:30 na pierwsze spotkanie z cyklu Live Trading w tym roku. Spotkanie oczywiście będzie kontynuowane w kolejnych tygodniach, czyli w każdy czwartek będziemy się spotykać o godzinie 14:30, także serdecznie Państwa zapraszam. A na dziś, na dzisiejsze poranne webinarium to będzie już wszystko, także ja serdecznie Dziękuję Państwu za uwagę, za obecność. Jeszcze raz serdecznie zapraszam na godzinę 14:30. Życzę oczywiście powodzenia na rynku i do usłyszenia.